Zaprezentuję, jak Google nie rozumie Google, czyli Google Mini głośnik z Google Asystentem nie rozumie translatora Google, pomimo że przecież to jest ta sama firma i kod, który tutaj jest podany, Hey Google, send the robot Roidmi Eve to the docking station, powinien zadziałać.
Sorry, I don't understand.
No mnie załóżmy nie zrozumiał głośnik, no bo mój angielski jest kiepski, ale teraz posłuchajmy, czy zrozumiał Google Translatora. Źle nacisnąłem nagrywanie, a miałem głośnik nacisnąć. Jeszcze raz.
Hey Google, send the robot Roidmi Eve to the docking station. Sorry, I didn't understand.
Zaraz spróbuję inną komendę.
Got it. What time?
Tutaj, jak widać, jest instrukcja. I o ile stop clean i start clean to jeszcze Google łapie, to odesłanie do ładowania robota Roidmi Eve to już nie bardzo. A pokażę jeszcze, że nazwa jest z Google Asystenta wzięta. O, widać Roidmi Eve, teraz widać, że zatrzymano, bo wcześniej było uruchomione. Natomiast komendy nie działają. Te bardziej złożone.
Hey Google, send the Roidmi Eve to the docking station.
No teraz zagłuszyłem, bo akurat w trakcie. Jeszcze raz.
Hey Google, send the Roidmi Eve to the docking station. Sorry, I don't understand.
Spróbuję za chwilę z komendą ładowania. Może wtedy zadziała. Spróbuję z prostą komendą Start Charging, bo z tego, co kojarzę, to raz tak Google Assistant załapał i odesłał robota do ładowania. A więc spróbuję.
Hey Google, start charging. Sorry, I don't understand.
Hey Google, start charging. Sorry, I didn't understand.
Dalej będę kombinował.
Hey Google, charge the cleaner. Okay, docking Roidmi Eve.
Jak widać, proste komendy są najprostsze. Nie ma co kombinować z wyszukanymi komendami dla Google Asystenta. Charge the cleaner i to jest wystarczające w zupełności. Ok, dzięki.